Witam serdecznie w magazynie skrótów Mrozowskiej Ligi Szóstek. Kolejka numer 7, zmagania pierwszej ligi. Bardzo emocjonujące mecze. Może na początku Pianka Kuflew z FC Bezimienni. Gmina Kotuń FPS to my grali z 23. bazą i Koda z Promieniem Tłuszczyn. Magazyn skrótów Mrozowskiej Ligi Szóstek. Zaczynamy! Mecz Pianki Kuflew z Bezimiennymi bardzo dobrze rozpoczęli Bezimienni, którzy zdobyli szybko dwie bramki za sprawą Arka Tarasiewicza. Kolejna akcja. Boruciński wykłada ponownie Arkowi Tarasiewiczowi, a on takich sytuacji nie zwykł marnować. I mamy już 3-0, 3-0, a była to 10. minuta spotkania dopiero. Wybicie Pianki. Jednak za lekkie. Szymon Styś zdecydował się na strzał mocny sprzed pola karnego. Lewa noga. Piłka ląduje w sieci i mieliśmy już 4-0. Swoją bramkę zdobywa też Igor Maziar. Jest 5-0 dla FC Bezimiennych w meczu z Pianką Kuflew. Końca, końca, końca i ta piłka wpada do bramki, minęła dwóch zawodników, przepuścił jeszcze między nogami Styś i jest bramka bramkarza. Z chwilę później już Arek Tarasiewicz strzela siódmą bramkę w tym meczu dla zawodników w żółtych strojach. Pianka przedostaje się na połowę przeciwników, Hubert Brodzik i ta piłka nie wiem jakim sposobem mija trzech zawodników, myli końce i wpada do siatki 1-7. Dośrodkowanie, złamał się tutaj do woleja Arek Tarasiewicz. I już jest 8-1 dla FC Bezimiennych. Tarasiewicz. Zgranie tutaj z partnerem i jest bramka numer 9 dla FC Bezimiennych. Widzimy, warunki nie były łatwe tego dnia, ale dobrze radzili sobie zawodnicy. Grasiak strzela i jest bramka dla Pianki Kuflew. Wybicie Zawiski. Do piłki dopada Hubert Brodzik. Hubert Brodzik lobuje bramkarza i jest trzecia bramka dla Pianki. Długa piłka na Tarasiewicza. Tarasiewicz głową i jest 10. bramka dla FC Bezimiennych. Dużo bramek w tym meczu zdobył Arek Tarasiewicz. Sędzia główny kończy to spotkanie, w którym FC Bezimienni, którzy wyszli z kryzysu, możemy tak nazwać, pokonują Piankę Kuflew 10-3 w pierwszym meczu siódmej kolejki pierwszej ligi Mrozowskiej Ligi Szóstek. A teraz już przeniesiemy się na drugie spotkanie tego dnia. FPS i Gmina Kotuń. Osiński, Paweł Malka i 1-0. Ósma minuta spotkania. Paweł Malka wyprowadza swój zespół na prowadzenie. Malka do jego swojego brata Marcina, ten do Osińskiego. Marcin Malka i jest 2-0 w 12 minucie spotkania.
Gmina Kotuń ruszyła do ataku, wycofanie do Przemka Bartosiaka, a ten strzałem z dystansu z prostego podbicia w 16 minucie strzela pierwszą bramkę dla gminy Kotuń. Końcówka pierwszej części spotkania, 24 minuta, wystawienie piłki do Kacpra Kwiatkowskiego i ten nie daje szans bramkarzowi i mieliśmy 3-1 dla FPS-u. Druga połowa zaczęła się od ataków gminy, która tutaj przegrywała, stały fragment gry, rzut wolny z daleka, Krystian Szeląg, ależ przymierzył tutaj przy prawym słupku. I w 27 minucie jest już tylko 3-2. Filip Kwiatkowski w 35 minucie ponownie daje dwubramkowe prowadzenie. Widzimy cieszynka Filipa. 38 minuta spotkania. Marek Kania. Piłka mokra, dostaje poślizgu, wpada do siatki. 38 minuta spotkania. Mieliśmy znowu tylko jedną bramkę różnicy. Dobra akcja gminy. Łukasz Krupa, Łukasz Krupa. Jest! 4-4. 44 minuta. 5 minut później w 49 minucie. Ależ to zrobił Osiński. Ależ radość jest zawodników, zobaczmy. Tutaj wszyscy wybuchli radością, wszyscy kibice FPS-u. W 49 minucie było 5-4 dla FPS-u. Już niewiele ich dzieliło, żeby to spotkanie wygrać, ale nadeszła ostatnia akcja tego meczu i Damian Brzezik strzela teraz ekstaza radości po drugiej stronie. Jest 5-5, sędzia kończy to spotkanie. Ależ to był mecz, ależ to było meczycho. Dwie drużyny zafundowały nam niezwykłe widowisko. 5-5 w tym meczu. Gmina Kotuń remisuje z FPS, a my już teraz przenosimy się na kolejne spotkanie tego dnia. Na kolejne spotkanie tego dnia, w którym zmierzyły się zespoły To tylko my i 23 bazy. Dobrze rozpoczęli wojskowi. Paweł Krasnodębski strzela na samym początku spotkania 1-0. Chwilę później strzela Dąbrowski. Dobija Paweł Krasnodębski. 3-0. Strzał z dystansu Macioszka i jest już 3-0. Chyba na tablicy wyniku tutaj mamy mały błąd. Uwaga, jest strzał Huberta Koncy. Była to 34 minuta spotkania. 1-3 dla bazy. Szybka odpowiedź bazy. Macioszek. 35 minuta spotkania. Minutę później ponownie baza strzela kolejną bramkę. Tutaj Chwieciński. Wystawienie piłki do Michała Macioszka. Michał Macioszek jest 6-1.
Macioszek na prawą stronę. Piłka za linią końcową i w tym bardzo wyrównanym meczu, ale tutaj bardzo skutecznie byli zawodnicy 23 bazy i to oni, można powiedzieć, że jednak byli zdecydowanie lepsi. Super postawa w tym meczu bramkarza Izdebskiego w gminie, przepraszam, w 23 bazie. To tylko dzięki niemu tylko jedna bramka stracona. A już teraz bardzo szybko przenosimy się na boisko na ostatni mecz, w którym Koda Grupa grała z Promieniem Truszczyn. Kuba Kazimierczyk teraz tutaj strzela. Mamy już 1-1, bo na początku spotkania wynik otworzył Kusio. Mamy teraz w 19 minutę spotkania Adrian Majczyna i jest już 2-1 dla Płomienia. Coraz więcej deszczu na kompleksie Orlik było tego dnia. Radek Kraszewski, indywidualna akcja. Nie wiadomo, jak on tam się przedziarł i nie wiadomo, jak on z zdrowego kąta zdobył tą bramkę. W 21 minucie mieliśmy remis. Druga część spotkania rozpoczynamy od ataków Kody. Emil Król i 2-1. Koda Grupa prowadzi z Płomieniem Truszczyn. W 37 minucie spotkania dobra akcja tutaj lewą stroną. Rafał Szubiński i jest już 3-3. Remis, ale już 2 minuty później. Niebiescy mają out, wycofanie piłki w pole karne, wgranie jej do Kuby Zyśka, ten nie daje szans bramkarzowi i jest w 39 minucie 4-3 dla Płomienia Truszczyn, a już chwilę potem mieliśmy zamieszanie, po którym piłka wpada do siatki. Rafał Szubiński 5-3 w 42 minucie spotkania. I gdy wydawało się, że już tutaj nic nie może zdarzyć się w tym meczu, nadeszła 49 spotkania. Błąd obrony, zobaczmy, jak zostawili tego zawodnika, konkretnie Rafała, przepraszam, to chyba Słomka. I jest już 5-4. Ostatnia minuta spotkania i znowu błąd obrońców. Zobaczmy, jak łatwo tutaj pozwolili przedostać się Emilowi Królowi i nieprawdopodobne stało się faktem. Koda remisuje ten mecz 5-5 z Płomieniem Truszczyn. Jeszcze tutaj widzimy walkę w środkowej strefie boiska, ale tutaj już się nic nie wydarzyło. Niezwykłe emocje w tym meczu zafundowali gracze Płomienia i Kody. Bardzo dobry mecz obydwu drużyn. Tak samo jak bardzo dobra cała siódma kolejka rozgrywana w trudnych warunkach, ale tutaj wszyscy dali radę. Bardzo wszystkim gratulujemy i dziękujemy, a ja teraz też dziękuję za ten magazyn skrótów siódmej kolejki Mrozowskiej Ligi Szóstek. Do usłyszenia.